Moi kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj ogólnie gramy sobie w grę Granny. Nie, jaką Granny, co ja gadam? Jaką grę Granny? Już się za bardzo przyzwyczaiłam do tej gry i ogólnie za bardzo się przyzwyczaiłam do gry Granny, teraz będę ja. Gramy dzisiaj w grę Granny, a tak naprawdę dzisiaj gramy w Minecrafta, chyba poznajecie. I dzisiaj ogólnie taki będzie luźny odcinek. Ogólnie dzisiaj będziemy się rozwijać, tak po prostu, no wiem. Wiecie chyba, o co chodzi. Gdzie? O Jezu, dobra, poczekajcie, bo nie dam na... Ej, dobra, tam jest wioska. To do niej sobie dojdziemy. Po prostu i dajemy na razie na serca, czyli na survival. I ogólnie teraz będziemy musieli się jakoś rozwijać i nie możemy używać tych rzeczy. Ja ogólnie je zatopię tutaj w wodzie. Po prostu musimy jakoś sobie sami znaleźć no rzeczy, więc może tam coś będzie fajnego we wiosce gazeli, więc ja już tutaj zatopię te rzeczy. Okej, dobra, ja już ogólnie zatopiłam wszystkie rzeczy, więc no. Idziemy sobie teraz tam, no po prostu do wioski, ale już widzę, że tutaj nie będzie chyba żadnej skrzynki, no tak, już tutaj nic nie będzie. Ale tutaj może przenocujemy jedną noc. Okej, więc tak, no zbieramy sobie ogólnie tutaj pszenicę, bo będziemy mieli z tego chlebek. Okej, kochani, zobaczcie, jak ja sobie tutaj dużo tego zebrałam wszystkiego. No i ogólnie jeszcze zbieram tutaj chyba ostatnie już pole mamy z tą pszenicą. No ogólnie to wszystko jest na chlebek. Dosyć nawet dużo znaleźliśmy tej pszenicy. Więc no. To tyle chyba ze pszenicy. Już więcej nic nie mamy. A nie, jednak się myliłam, coś tam jeszcze widzę. O, tu jeszcze coś widzę. Jedna pszenica, ale to zawsze coś. O, tam jest jeszcze jedna. No to jednak coś jeszcze mamy. I tam jest jeszcze jedna. Hej, ogólnie będziemy mieli duże zapasy pszenicy. Więc super. Villagerowie, oni może po prostu sadzą tą pszenicę, a ja po prostu cały czas chodzę i im robię na złość, bo im zrywam. Ale dobra, no nieważne. Jakoś musimy przecież przetrwać. Okej, dobra, ogólnie no. Czy tutaj jest jakiś crafting table, bo nie chce mi się robić. O, dobra, tutaj jest jakiś crafting table. Okej. 7 chlebka możemy sobie zrobić, to dużo. 7, 7, dobra. 7 chleba, o Jezu. No i zostało nam 4, no to dosyć mało. Jezu, jak on tu się mam przedostać, nie rozumiem tego.
Jakieś schodki tu muszę zrobić, bo w końcu się nikt tutaj nie przedostał. No dobra. Tak się po prostu będzie wchodzić do tego domu, bo inaczej się nie da, no. Jakoś niestarannie zrobiona ta wioska. O, dobra, pszenica. O, tam jest jeszcze pszenica. O, okej. Nie wiem, jestem szalona. Za chwilkę się widzimy, jak zbiorę już całą pszenicę, bo mam nadzieję, że już żadnej nie przegapię. Ogólnie tak, mam już trochę więcej pszenicy. O, tam jest jeszcze jedna, ale to już potem. Ogólnie nie mamy żadnych tych narzędzi, więc ja po prostu lecę już po jakieś podstawowe rzeczy i za chwilkę się widzimy. Ogólnie tak, mam crafting table, zrobiłam sobie swój i tak. O, dobra, ogólnie możemy zrobić jeszcze jednego chlebka, ale tam widziałam jeszcze trochę pszenicy, więc potem sobie ją zbierzemy i już będziemy robić tak wszystkie chlebki. Ogólnie tak, robimy po prostu podstawowe narzędzia. Siekierka. No i tyle. Już wszystko mam zrobione ogólnie, no wiem, słabe te rzeczy, bo są te drewniane, no ale cóż, ja poradzę. Lepiej już mieć takie niż żadne, więc no, lecimy sobie już tam do wioski i widzimy się, jak zbiorę całą pszenicę, która jeszcze tam jest. Okej, kochani, jestem bardzo szczęśliwa, bo ogólnie mamy dużo tego chlebu, ale ogólnie będziemy musieli się już stąd powoli zwijać, bo no wiecie, już się robi ogólnie no ta noc, już jest zachód słońca, więc będziemy musieli sobie znaleźć jakiś domek na przenocowanie. No po prostu tak, będziemy musieli jakiś sobie domek na nockę. Po prostu no nie będziemy tam spać, bo nie mamy łóżeczka, ale po prostu taki, żeby się tam schronić w nim. No to który chcemy ten domek? Dobra, więc w zamku. Będziemy mieli najlepiej. O Jezu, dobra, gdzie ja wpadłam? Nie. Uciekam stąd. Dobra, tak, do zameczka. Będę musiała się teraz zabudować jeszcze klockami. O Jezu. No czemu ja tutaj wejść nie mogę? Poczekajcie, dobra. Jestem. Żeby tutaj żaden villager nam drzwi nie otworzył, to tutaj zabudujemy się klockiem. No i zobaczcie, no jesteśmy. Patrzmy sobie tutaj teraz przez okienko. Jak pszenica może rośnie, co? Może coś wyczaimy. O, tam widzę pszenicę. To jutro z samego rana ogólnie, no. Ją sobie zerwimy, więc widzimy się, jak już trochę nocy minie. Ej, no ogólnie wiecie co, teraz tak patrzę. Villagerom nic nie grozi ogólnie w nocy, więc no ja muszę zebrać sobie tę pszenicę, tak będzie najlepiej, mimo tego, że się troszkę boję. To muszę sobie zerwać tą pszenicę. No bo po prostu potem jak już wstanę, to może nic nie być. Tak, ogólnie dobra. Już zebrałam sobie pszenicę, okazało się tylko, że była taka... No po prostu okazało się, że były jej trzy, więc no. A więcej już potem nie mogłam zebrać. I ogólnie no, nie chcę mi się już iść do tamtego zamku, więc przenocuję sobie tutaj.
Mam nadzieję, że nikt mnie tu nie zauważy. Jest tu bardzo ciemno. No ale cóż, ogólnie co my tutaj mamy? Nie wiem, może coś zasadzimy? No dobra, zobaczymy. Spróbujmy. Ogólnie biblioteczki się bardzo przydadzą, więc no. Musimy wykopać. Będziemy mieli dużo książek. Okej, ogólnie wykopałem już wszystkie. Biblioteczki mamy ich 14. Więc no. Teraz coś może zenchantujemy, tylko jeszcze na razie nie wiem co. Ogólnie miałam robić sobie to mini pole, więc za chwilkę wracam. Może nam się uda coś tutaj zrobić. Ogólnie okazało się, że mamy 0 drewna, więc musimy wyjść na małe polowanie. To trochę ryzykowne, no ale cóż. Już się robi powoli dosyć jasno. Na szczęście lampy świecą i nawet sobie tutaj jedną zbiorę lampę albo i nawet dwie, bo ogólnie mam w moim mieszkaniu bardzo mało, ogólnie w tym domku moim tymczasowym jest naprawdę bardzo mało tego. Bardzo mało oświetlenia, nic tam prawie nie widać, więc no, muszę sobie zebrać. O, akurat pszenica jeszcze jest. No i dobra, my nie o pszenicy, musimy trochę ten domek zniszczyć. Jezu! Co ty mądry jesteś? Ej, weź, że mnie zostaw. Kurde! Kurde, nie! Zostaw mnie. Zostawcie mnie, Jezu! Jaka ta wioska jest głupia. Nie mogę w to uwierzyć. No Jezu, gdzie ja znowu jestem? Dobra, gdzieś jestem. Kurde, dobra, zaś topię się. Kurde, dobra, nie. Kurde, dobra, nie. Jezu, ja tutaj nie przetrwam, ja umrę. Ja umrę, widzowie. Widzowie! Ratujcie mnie, reklama! Ogólnie prawie bym umarła, bo tutaj był creeper ogólnie, no i ja miałam wtedy reklamę i nie mogłam nic zrobić. Myślałam, że umrę, no ale na szczęście wybuchł ten creeper trochę dalej ode mnie, więc no. Cieszmy się, że jeszcze żyję. Okej, dobra, ogólnie zbieram tutaj tą pszenicę i ogólnie zobaczcie, że tutaj są buraki. Czemu ja tego wcześniej nie zrywałam, nie wiem. Tego nikt się nie spodziewał, że tu będą buraki. Dobra, mam ogólnie dużo już tego wszystkiego. Ale chcę jeszcze jednak się rozejrzeć po wiosce, czy na pewno tutaj nie ma jeszcze czegoś. Dobra, nieważne. Ale tutaj mamy jeszcze prawie wszystko. Burak. Całe prawie pole jest w burakach. Dobra, może coś nam się tam... Dobra, jeszcze nam się dużo buraczków trafiło. Ma akurat ich 29, to dużo dosyć. Teraz mamy już 30, ogólnie jeden. No, ale cały czas nam się podwaja liczba.
Okej, dobra, tutaj mamy jeszcze jedną pszenicę. Tu jeszcze mamy te buraczki. Więc no, zerwiemy i za chwilkę się widzę. Zobaczcie, kochani, jak my już tego dużo mamy, prawie stak mamy. Więc no to super. Tak, biegniemy sobie tutaj po jeszcze więcej pszenicy. Tam jest jeszcze jedna. Okej, no i chyba tyle już tej pszenicy. Więc wracamy teraz do naszego domku i tam sobie zrobimy nasze... Ej, dobra, tam jeszcze widzę pszenicę. No to zrobimy sobie jeszcze... Pójdę tam po nią poza kamerką i potem już się widzimy w domku. Po prostu, bo tam będziemy robić nasze mini pole. Dobra, tu jest jej raj, żebyście mi uwierzyli, zobaczcie. Raj pszenicy. Po prostu raj. I dobrze, że ogólnie te buraki mamy, bo ogólnie no. Tak to bym chyba nam jedzenia nie starczyło, bo i tak nie mamy za dużo tego chleba. Ale pszenicy myślę, że tutaj jest dużo. I teraz zobaczymy, ile jej tutaj mamy. O, 14 pszenicy, to dużo nawet chleb. To dużo tego chleba zrobimy. O, patrzcie, już mamy stak. I super. Dobra, jemy. Nie mamy na co czekać, bo mamy tak, tylko tak dużo, że aż naprawdę. Trzeba jeść. Nie można tak zmarnować. O Jezu. Kochani, teraz będę mogła mieć swoją świnię. No zobaczcie. Gdzie chyba będzie już nasza. Bo ją oswoiłam, mam nadzieję. Ej, idzie do mnie, mam świneczkę. No to super, świneczko. Jeszcze poczekaj tutaj na mnie. O nie. Odeszło ode mnie, ale jesteś. Tylko jak burakiem. Nie chcę cię już. Nie dam już za karę buraków. Więc no, widzimy się w domku. Dobra, ogólnie te latarnie musi... O Jezu. Boże, nieważne. Ogólnie te latarnie musimy wziąć i tu sobie powiesić. Po prostu, żeby nam tutaj światło biło. Tak, ogólnie tutaj mamy już miejsce na pole. Okej, ogólnie przy okazji jeszcze zrobimy sobie chleb. Mamy 12 chleba, dużo. Okej. Ale nadal nie mamy żadnego drewna, ja tego naprawdę nie rozumiem. Więc no, muszę jednak jeszcze zrobić drewno, więc za chwilkę się widzimy. Oh my god. Ile pszenicy? Ja sobie tutaj wychodzę z domku, a tu tyle pszenicy. Nie, niech... Nie, to powiedzcie, że to jest sen. Nie, to jest sen. Ile pszenicy tu wyrosło, widzowie, czy wy czajcie? Zobaczcie, tu jest prawie całe pole pszenicy. Nie, to jest super. Okej, będziemy mogli zrobić 4 chleby, bo mamy 12. Nie wiem, chyba 4. Dobra, już nie chce mi się naprawdę tego liczyć. Niech tutaj jeszcze się pojawi jakaś pszenica, ale dobra, już tutaj nie ma, bo życie by było za piękne, bo tu jeszcze takie jedno coś było, więc dobra, no to lecimy niszczyć ten domek, bo ogólnie musimy mieć drewno.
Okej, dobra. No to lecimy już ogólnie do domku. Dobra, ogólnie to jest chyba najlepszy odcinek, jaki dopóki zrobiłam, naprawdę. Więc tak, no ja już kraftuję ogólnie tu wszystko. Zrobimy sobie to coś, to jest motyka chyba, tak, motyka. Teraz dajemy jeszcze chlebek. No i robimy. Tylko ogólnie mam wody, to jest problem. Nie wiem, jednak nie będziemy mieli pola, wiecie? Ogólnie to będę musiała dać na survival, tylko po prostu po jedną rzecz. Naprawdę wam obiecuję po jedną rzecz, tylko po wodę, bo ogólnie bardzo mi zależy na tym polu. Naprawdę, więc za chwilkę się widzimy. Okej, dobra, ogólnie no, dałam sobie tutaj ogólnie no po to i mamy już ogólnie wodę. Więc teraz musimy coś zasadzić. Sadzimy. Piszcie, co chcecie part 2 tego, bo ogólnie no wypadałoby nagrać. No ale teraz no to trzeba już się powoli z wami żegnać, no bo ogólnie dzisiaj bardzo fajnie przeżyliśmy ten dzień w Minecrafcie, ale czy ja coś jeszcze tutaj miałam robić? Nie, już nic nie miałam robić, więc sobie jemy i będę się z wami za chwilę żegnać. I patrzcie, ja już mało tego. Kiedy ja to tak szybko wyjadłam? Kiedy ja szybko te buraki tak... Kiedy ja tak szybko te buraki wyjadłam? Ej no... Dobra, czas użyć chlebka. Po to go właśnie robiliśmy. Właśnie, ta pszenica, ale już jest nic nie zrobimy, bo po prostu mamy mało. Więc no. No i to na tyle, kochani, w tym odcinku. Jeśli wam się podobało, to zostawcie łapki w górę ze subskrypcją. Piszcie koniecznie, czy chcecie part 2, jak spędzamy czas na wiosce vilangerów. No to na tyle w tej części. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapki w górę, subskrypcję, no i pa!